90 minut spóźnienia. Jesteśmy dopiero w Koninie, już dawno powinniśmy być w Warszawie. Ale tak przy okazji dostałem wafelka. Proszę bardzo. Doktor Gerard. No i sobie sprawdziłem, czy to jest polska firma. No jest tam jakiś Polak, ale generalnie to są obcokrajowcy. Chyba Hiszpanie, już tam nawet nie pamiętam, czy jakiś tam Venturo, czy jakiś tam inny. Ale generalnie w polskim pociągu wafelek nie polski. Doktor Gerard. Doktor Gerard umili mi w tej chwili jazdę. Dla polskiej kolei 90 moje minut życia jest warte tego wafelka. To musi być naprawdę wyjątkowy wafelek, bo 90 minut życia mi zostało zabrane przez polską kolej. To, co zawsze będę twierdził, Amerykanie mnie tego uczyli. Czasu i ziemi nie rozmnożymy. Wszystko inne podlega rozmnażaniu. Ale ziemi i czasu nie rozmnożymy. No i ten wafelek firmy Gerard. Żeby to jeszcze była polska firma. Uwaga.
Szanowni Państwo, następna stacja Koło, przewidywany przyjazd godzina 16:29.
Tak, do Koła dojedziemy o 16:29, a w Warszawie powinniśmy być już o godzinie 16:30 na dworcu centralnym. Ale dostałem wafelka firmy Gerard. Szkoda, że nie polska firma. No takie życie. Wszystko, co jest polskie, już zostało sprzedane. Ostatnio słuchałem gdzieś tam też o piwie, o innych rzeczach, o mięsie. Wszystko posprzedawane już. Teraz rozpoczął się ostatni skok. Wcześniej był Lewandowski, a Tusk teraz przyszedł i dokończy dzieła z tymi wszystkimi głupolami, tymi wszystkimi mądrymi inaczej. Z tymi wszystkimi, co to, gdyby głupota miała skrzydła, lataliby jak gołębie wysoko. Takie życie. No to tyle. To zabieram się za wafelka firmy Dr. Gerard. Ale herbaty nie dostałem, ale byłem przygotowany, więc sobie wziąłem coś ciepłego, bo wiem, że w polskich pociągach, no w polskich pociągach jest ciepło, ale żeby się czegoś napić, no to muszę sobie to sam wszystko zorganizować. Takie życie. I znowu z przygodami. Ale macie co oglądać. I zachęcam do subskrybowania kanału, do udostępniania, do komentowania. Niech algorytm pcha do przodu, bo się rozwijamy.